Cześć siemanko, ja jestem Remek i dzisiaj zapraszam was do vloga, w którym powstaje moja debiutancka nuta, singiel, teledysk, stworzenie tej nuty w studio, przekozak materiał, dość długi, więc bierzcie popcorn, jakąś zagryzę i zapraszam do oglądania. Ta nuta jest dla mnie bardzo ważna, dlatego bardzo was proszę, zostawcie łapę w górę, napiszcie komentarz, no i mam nadzieję, że będziecie ją słuchali i że się wam spodoba.
Warsaw!
Dojechali.
We Wrocławiu tego nie ma, ja p***le, stolica, k***a, ty.
Tego.
Sufit się świeci, k***a. Mać.
Tomek, jaki content maker.
Tu jest tak ciepło, nawet na ogrzewaniu nie oszczędzają. Ja p...
Smacznego, widzowie. Late night McDonald's.
Ale sześć godzin? Siema mordo.
Ja mam czym się przywitać.
Pięknie nad tym morzem.
All inclusive, opaski masz dla nas? <laughs> Gotowe?
Wreszcie dojechali, Chryste, sześć godzin z Wrocka.
O!
Piechotą byłoby porównywalnie. Teraz chłopaki zakwaterowane, idziemy do pokoju. Późna pora jest, bo już jest pierwsza w nocy. Zapraszam.
O, jak ładnie. A, ten zapach znany już mi dobrze.
<laughs> Czystych, świeżych hoteli.
Tak, Jezus Maria, ale tu fajnie.
<laughs> Kamery do tej pory nie miałem, więc nic do tej pory nie mówiłem, ale całe trzy czy cztery godziny czekałem na chłopaków, pracowałem i rozśpiewałem się trochę.
A widzowie wiedzą, co robisz?
Doskonale wiedzą.
Tak?
To co teraz w tle słyszycie, to jest taki totalny basic, który nagrał Patryk w oparciu o cały tekst, nad którym pracowaliśmy. O tym wszystkim się jeszcze dowiecie wszystkiego. Sobie bansuję do tej nuty już trzy godziny przed jutrem. I pękło mi oko.
A mi dupa pękła, wiecie?
<laughs>
I teraz mi się dzieli na dwa.
Ale się ty świnio.
Właśnie bałem się, czy się nie zesram.
Trzeba wiatraki puścić. Na maksa. Zostałeś sam, świniorzu. Aż to jest w holu usiadł. Czasem mam dość tych farbowanych słów i oczach strach. Ta nuta jest taka, że puszczasz ją, wiesz, jesteś po kłótni z kobietą albo po jakimś, w jakiś chujowy dzień masz, siadasz w samochodzie, puszczasz sobie tę nutę i jedziesz k***a, w nocy przez miasto.
No nie, ona jest sytuacyjna bardzo.
I to jest ta nuta, nie?
Wycwaniłem się, mam kartę.
Siema. Ej, jestem tak niewyspany, że to jest hit. Działamy! Dziś ważny dzień. Patrz na tego śpiocha.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Panowie i panie, szybkie myju, myju, śniadanko i zaczynamy dzień od rozśpiewki, ale delikatnej, żeby głosu nie zadrzeć. Mam lekko nos zarąbany. Myślisz, to dobra wiadomość?
Nie, ale myślę, że można to łatwo wyczyścić. Klimą się dowaliłeś.
Nie, nie, klimę wyłączyliśmy, żeby nie było problemu. Wskakuję pod prysznic.
Co mam ubrać? Może ten niebieski, niebieski t-shirt wziąć? Taki luźniutki?
A co ty, k***a, do kościoła idziesz?
Śniadanie. Panie Szymonie, dzisiaj z rana nie było pana ulubionej, więc wziąłem co było, dobrze?
O nie. Ej, Remek, jaki jest tytuł?
Ha? Dobre pytanie.
Nie masz?
Nie mam tytułu, ale on się wyklaruje dzisiaj. Wszystkim smacznej kawusi i dobrego śniadanka albo obiadku, co tam wcinacie. No to jest jeden ruch, no.
I teraz widzowie myślą, że Remek to wymyślił.
Nie, ja tego nie wymyśliłem. Wy to wymyśliliście, nie?
No już nie pamiętam, kto, kto to walnął.
No. Ważny jest sukces, a nie jego ojciec.
Patrząc na całą nutę i na cały tekst, jeden ruch.
I na to, jak planujemy zakończyć piosenkę.
No to jest idealnie koniec, potem jest tak lekko a cappella, nie?
No.
Mhm.
A jak planujecie zakończyć piosenkę?
Tylko jeden ruch.
No kończy się właśnie tym. I Szymon na fita wchodzi. Ile powstał tekst? Z trzy tygodnie.
No, coś takiego.
I z racji, że ja nie piszę tekstów, bo nie umiem, to to wyglądało w taki sposób, że przy współpracy z takim naszym ziomkiem, ghostwriterem, spisaliśmy wszystkie moje myśli, głosówki, rozmowy i tak dalej, co chciałbym przekazać w tej nucie. Na bazie tego właśnie powstał ten tekst, który na dzień dzisiejszy już po jakichś tam szlifach kilku, które gdzieś tam robiliśmy, no jest w całości zrobiony. Jest tam zwrotka pierwsza, zwrotka druga, pre-chorus, refren, bridge jakiś i tak dalej. I to wszystko stworzyło tą całą nutę, która będzie trwała jakieś dwie i pół minuty.
Remek ma teraz rozgrzewkę głosu, więc sprawdźmy, jak to u niego wygląda.
Bo, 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 ba. Go, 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 go. Czasem mam dość tych farbowanych słów, w ich oczach strach. Czują, że tracą grunt. Rozśpiewałem się. Rezigiusz jeden ruch. Podoba mi się ten tytuł.
Czyli rezigiusz, nie rezi.
Rezi.
Rezi albo rezigiusz. To ona to jest rezigiusz, a może być rezi.
Rezi.
Rezi jeden ruch. Jakbyście się zastanawiali, do kogo dedykuję tę piosenkę, to jest to totalnie obvious, do kogo dedy- dedykuję, oczywiście do swojej ukochanej dziewczyny, ale też i do was wszystkich młodych ludzi, którzy walczą na co dzień z czymś, co sprawia dla nich duży problem.
Codzienność.
Może niekoniecznie z taką codziennością, ale z takimi większymi wyzwaniami. Ta piosenka jest bardzo o tym, żeby się nie poddawać, żeby robić swoje. Pamiętajcie. Przepraszam, że przeszkadzam w oglądaniu, ale jeśli nie zostawiłeś jeszcze łapy w górę, nie napisałeś komentarza, to bardzo źle. Jeśli szanujesz moją pracę, pracę całego naszego zespołu, to zrób to. Będę bardzo wdzięczny. I subskrybujcie ten kanał koniecznie, by być na bieżąco. Ja w ogóle może zastanawiacie się, dlaczego ja mam taką wielką walizkę, a Szymon tylko plecak. Ja jestem w rauszu od czterech dni. Kawalerski był przez weekend.
Ja też.
Wczoraj odbijałem.
Moja siostra się ucieszyła, że pan tutaj jest.
<laughs> My też się cieszymy.
My też się cieszymy.
Mam lekkiego stresa, muszę przyznać, ale takiego delikatnego tylko.
Ale nie ma czym. Nie ma czym, stary.
Nie jest koncert, więc luz, ale obawiam się trochę o głosicho, czy mi nie siądzie po tym ostatnim napierdzielaniu imprezowym.
Siema, cześć Adrian.
Siema.
Siema.
Rezigiusz, cześć.
Cześć. Bardzo mi miło. To będziemy się dzisiaj dobrze bawić?
No, taki plan, nie?
No jak?
<laughs> Patryk, bardzo mi miło, reszta ekipy.
Cześć Staszek. Cześć Staszek.
Cześć, Remigiusz.
Cześć
Przepraszamy cię za spóźnienie
Siema.
Staszek, cześć, ja wszystkich nie zapamiętam.
chwilowe.
No wiadomo.
Nie ma powodu.
Siema, cześć.
Pin, pinballik jest. Zawsze chciałem mieć pinballa na chacie.
My też mieliśmy mieć w firmie, nie?
O, żeż w mordę.
Tak, mieliśmy.
Ale klasyk. Siemka.
Cześć.
Cześć, Remigiusz.
Marcin, siema.
Dobrze?
Czy możemy sobie spróbować zobaczyć, jak to brzmi, bo też wasza opinia na pewno się przyda.
Kozak. Spoko, spoko, spoko.
Dostosowałem się do tego klimatu, który ty zapodałeś, nie?
Spoko, róbmy, róbmy w takim razie na tym, co, na tym, co mieliśmy wcześniej zbudowany szkielet.
Pomimo tej opinii innych, że gitara definitywnie, dlatego cały czas gdzieś tam mimo wszystko trzymam, że ta osiemdziesiąt będzie lepszym wyborem, nie?
No.
Bezpieczniejszym.
Tak, no. Nie.
Ale przyznaję, że burdel mi to zrobiło niezły w głowie teraz przez ten weekend.
Tak, tak stary jest zawsze, nie?
piętnaście osób, każdy jak jeden mąż.
Szczerze, że jak pierwszy raz słyszałem taką turbo surową prewę jeszcze przed tym, jak Adio jakoś tam wstępnie zmiksował z tymi moimi wokalami, to jak siedzieliśmy z Martą na chacie i puściliśmy to tak turbo głośniej, czuliśmy vibe, że to może lecieć w jakiejś R M F F M, jadąc autem latem, wiecie, że po
No.
No.
prostu muz- numer, który leci w radiu, totalnie założę się, że nikt totalnie by nie pomyślał, że o, to brzmi jak piosenka youtubera albo, albo coś takiego.
No.
I to jest zajebiste, to, co jest, to jest to, co mi się spodobało. Aż...
Nie chcę, żeby, żeby z tego kawałku wychodził, wychodził taki smętny, smutny, zbyt emocjonalny kawałek. Chciałbym, żeby to jednak troszeczkę tego pozytywu było, które cię może ponieść, nie?
Ta, no.
I to jest te osiemdziesiąt, myślę.
Spróbujmy, słuchajcie, zobaczymy też, co działa.
Komfort, nie?
Testujemy to na początku, pewnie ustawimy wspólnie i powinno być git i będziemy mogli cisnąć.
Ładnie.
Byleby się działo.
Ustawimy, ustalimy sobie, jak ci, gdzie jest twój comfort zone, wiesz, i ten, i, i później będziemy to sobie dopracowywać.
Dobra, dobra.
Refren na końcu nagramy, żebyś był najbardziej taki, wiesz, w ogniu. Ja bym zaczął po prostu od zwrotki, ewentualnie bridge możemy nagrać pierwszy, jeżeli chcesz. Bridge jest totalnie takim uśpieniem w piosence, takim, to będzie taki, wiesz, jakby down, emocjonalny i później znów wybicie na refren.
Mhm.
Więc możemy zacząć od bridge'a albo od zwrotki. Ja proponuję zacząć od początku.
Lubię szkryflać sobie na tych kartkach. Jak śpiewałem, to, to dużo zapisywałem jakieś tam, wiesz, podkreślę sobie jakieś miejsca wyższe, niższe, coś tam, na które muszę zwrócić uwagę na przykład, nie?
Co? Okej.
Szkryflać to jest bazgrać po śląsku. Byliśmy sami wysoko nad niebem, czułem, że nie mogą nas trafić. Dookoła wszędzie pułapki i los po raz pierwszy z nas zadrwił. Okej.
Jestem za tym, żeby nie nagrywać więcej niż cztery.
Dobra.
Bez sensu.
Okej.
Nagrajmy minimum, maksymalnie cztery, bo jak nagramy cztery na raz i to będzie dobre, to k***a jesteśmy w bardzo dobrej pozycji.
Czyli skupiamy się teraz na tym, no. No.
I jak śpiewasz,
A mam tendencję do spinania się znów, to jest też u mnie problem, nie?
to jest, ale to jest tak, każdy ma tak, to jest totalnie normalnie ma każdy.
No.
Jak, jak, jak śpiewasz to, to po prostu możesz takie...
Kompletnie rozluźniony. To jest turbo przeciwieństwo technicznego śpiewania.
Wej. Tak, bo on, ja nie chcę, żebyś ty ładnie to zaśpiewał, bo jak ty to ładnie zaśpiewasz, to k***a z tego nic nie będzie.
<laughs>
Więc teraz musisz to zaśpiewać w kurwa niepoprawnie, tak że nauczycielka od wokalu powie ci, co on ci napierdolił, nie? Ale taka jest prawda, niestety tak to wygląda. Spróbujmy, zróbmy, zróbmy przynajmniej parę take'ów, żebyś ty też się rozgrzał ze słuchawkami.
Popróbujmy, no. Byliśmy sami wysoko nad niebem, czułem, że nie mogą nas trafić. Dookoła wszędzie pułapki.
Pamiętaj o tym będzie, dobra? Żebyś nie robił tamtej fali.
Tak. Będziemy razem, nieważne co będzie, kto zechce zniszczyć nam plany.
Jeszcze mniej, jeszcze mniej.
Będziemy razem, nieważne co będzie, kto zechce zniszczyć nam plany.
Nawet jeszcze mniej, jak dasz radę.
Będziemy razem, nieważne co będzie, kto zechce zniszczyć nam plany.
Zaśpiewałeś to samo, co w poprzedniej. <laughs> Rok temu k***a nie wpuścili cię przez bramki, a teraz pięć nagród odbierasz. Ty patrzysz na wszystkich z pogardą, rozumiesz? Bo mówili, że nie dasz rady, k***a. A teraz te ty mówią nie do wiary, kumasz.
Wokalny coaching.
No. Coś z niego będzie chyba.
Dobra, lećmy.
Too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. eight six all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the bars. I'm flipping the flipping the flipping the.
Jak bardzo źle jest.
Powiem ci szczerze, że jest naprawdę k***a dobrze, jak wrzucamy ci lupa, to jest tak, że k***a.
Ja śpiewałem osiem lat kiedyś, już nie śpiewam. Śpiewałem osiem lat. Wszystkie zasady, których się nauczyłem, poszły do kosza kompletnie.
Tutaj nagrywał Taco, P Z, jak panu się to nagrywa?
Tak? P Z znam, serdeczne pozdrowienia, tak nie znam, super chłopaki. Mogę się od nich wiele nauczyć. Chcia chciałbym być taki jak oni. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję. Wszystko, czego się nauczyłem kiedyś, gdy śpiewałem, totalnie zupełnie inne podejście. Brudne, luźne, zupełnie co innego niż to, co mnie uczyli kiedyś, gdy śpiewałem. Naprawdę, autentycznie.
Powiem ci szczerze, że jesteśmy turbo pod wrażeniem, nie? Gdybym ja chciał zaśpiewać ten refren poprawnie, to bym ci zaśpiewał też. Czasem mam dość, jak Wodecki, nie? Żeby co chce to móc.
Mam tysiąc szans, a tylko jeden ruch.
Mniej jeszcze żuchwy. Im bardziej pracujesz żuchwą, tym lepsze, wyraźniejsze to jest. My nie chcemy lepszego.
No, nie chcę wyraźniejszego, no.
My chcemy, k***wa, bardziej takie mumble.
Chwalą. Ja nie lubię, gdy chwalą. Wolę, gdy mówią, że jest ch... i trzeba poprawić.
Nie, Remek, generalnie straszna ch... Nie wiem w ogóle, co ty od... Już mam dość?
Jaram się tym kawałkiem strasznie. Tak jak wam mówiłem już wcześniej, trochę sneak peekowałem z Patrykiem, jak nad tym tekstem myśleliśmy, no to najważniejsze dla mnie było to, żeby przekazać tam w tym wszystkim emocje zawarte we mnie, które się dzieją wokół mnie i to wszystko, co się dzieje wokół mnie przez ostatnie prawie pół roku. Ale nawet i więcej, bo w tym kawałku udało nam się też uwzględnić w ogóle całe moje życie i podejście i nastawienie. Tam jest bardzo dużo fajnych sneak peeków, musicie koniecznie słuchać w tekst, gdy numer wyjdzie. Najbardziej mi się podobają rady pod tytułem ej, zaśpiewaj to, jakby był napierd... Wypiłeś setę właśnie. Czasem mam dość. Co powiesz nauczycielu?
Dobrze. Uważam, że będziemy to mieli, mordo, mówię ci. Jak nagramy bridge, overall sprawdzamy, co się dzieje w całości i będziemy to poprawiać, rzeźbić i udoskonalać, ale tak naprawdę, serio, z ręką na sercu ci mówię, jesteś najlepszym youtuberem śpiewającym na, na, w całej Polsce.
Git. Dobrze. Da, nie słuchaj, dobra, dobra.
<laughs>
Ej, ja tutaj tak ten tekst nawijam, a wy tego przecież jeszcze dzisiaj nie możecie dobrze dowiedzieć się, bo to jaki sens nuty słuchać.
Tak, no, bo, bo dużo, dużo, dużo tego jest. Tak, my jesteśmy tak naprawdę możliwe, że dopiero...
Duży, duży sens. Ja ogólnie zadowolony jestem, stary.
Ja też, naprawdę cię podziwiam, bo chłopaki wyłączyli na chwilę tuna i brzmisz naprawdę zajebiście.
Czemu? Dziękuję. Ten autotune jest teraz takim klasyczkiem i on wszędzie jest i on musi być, nie? Ale to, że bez autotuna to brzmi dobrze, to jest fajna za, to jest fajna pochwała. Chłopaki zdziwieni. Ja sam też zdziwiony <laughs> trochę.
Idziemy głowę przewietrzyć, Szymon zostawił w hotelu jakieś duperele. I trzeba teraz jechać po jego bransoletkę do hotelu, bo jej zapomniał. No więc bardzo dobrze, że tą łeb przewietrzymy, bo jak się coś mieli od godziny jedenastej, a jest godzina siedemnasta, to może spieprzyć nutę, nie? Dlatego uznaliśmy, że my jedziemy wyskoczyć po tę rzecz. Chłopaki działają i pizzunia zaraz będzie. A już też jestem głodny, Max. Tylko że znów też nażreć się do nagrywania też nie jest dobrze.
Mówili...
Jestem tak ciekaw w ogóle reakcji ludzi na to wszystko.
Uważam? No.
Czekam, maestro. Kozak.
Odratowane. Kawałek szmatki, a jaka wartość sentymentalna, nie?
Dzisiaj nagramy nutkę na pełnej pi... Musimy ją koniecznie dzisiaj dokończyć, żeby w tym vibe'ie się zachować i już zrealizować projekt od A do Z. A w przyszłym tygodniu nagrywamy teledysk. I to będzie zresztą też ciąg dalszy vloga.
Zajebiście.
Tak, Przyszli k***a, na koniec.
Gituba.
Jak szefy?
Nie, bo tu się nic nie działo przecież.
<laughs>
Nic nie robiliśmy.
<laughs> Dokładnie.
Nie, zajebiście, dobra. Zróbmy może tak, że przesłuchamy teraz całego topline'u, przelecimy całą piosenkę. Przede wszystkim skup się na wokalu, zobacz, czy wszystko ci na pewno siedzi, bo to jest tak naprawdę ostatnia chwila, w którym możemy jeszcze cokolwiek zmienić. Chociaż wydaje mi się, że naprawdę jest git.
No jest przetrany ładnie, nie?
Jest stary, no wyrzeźbiliśmy tam.
Wątpię, żeby coś było. Nie no to...
Geppetto, chłopie, Geppetto tutaj na tym siedzi i struga.
Gdzie to? Czasem mam dość
<laughs> Dobrze! <laughs> Zaskoczyło! Trochę roboty.
No wiadomo, to jeszcze jest robota, nie? Ale jak na teraz tą wersję. Pięknie ci dziękujemy.
Normalnie. Wielkie dzięki.
Naprawdę dziękuję za starania i za całą robotę.
Bardzo mi, bardzo mi miło.
Zajebiście, zajebiście.
Mordo, dziękuję ci bardzo.
Naprawdę. To ja dziękuję wam panowie, naprawdę. Kawał dobrej roboty z waszej strony.
Było fajnie. Jak się bawiłeś?
Spóźniłem się. Jestem tak wkurzony. Dzień nagrywkowy teledysku. trzydzieści budzików przed siódmą ustawiłem. Mam fryzjera na ósmą, do którego, u którego już jestem teoretycznie dziesięć minut, a piętnaście będę jechał. Źle rozpocząłem dzisiejszy dzień. Jestem zły, niewyspany, przemęczony po całym tygodniu jak ch... Dramat. No dobra, jakoś daliśmy radę. Na szybciocha uwinął mi się barber, nie udusił mnie, żyję. Przeprosiłem po stokroć. Jest Dunia, bo czas nas nagli. Ja już nie wiem, czy ja mówiłem, że dzisiaj nagrywamy teledysk? Chyba, chyba mówiłem. Cały dzień nagrywkowy dzisiaj mamy. Let's do this. No dobra, gotowi?
Gotowi.
Jest Dunia. No jesteśmy na miejscu. Sprzętu za pięćdziesiąt kafli. Idziemy obczaić miejscówę. Jest Dunia. No i to jest nasz pierwszy spot. Kolorowe jeziorka pod Wrocławiem. Prezentuje się to całkiem dobrze. Pasuje też bardzo do vibe'u nuty, który, który tutaj wam, że tak powiem, zaoferuję. To jest chyba purpurowe jeziorko. Do błękitnego nie idziemy, bo błękitne jeszcze jest w piździec dalej. I to na tej lokacji nagrywamy pierwsze dzisiaj sceny, ale nie jest to początek teledysku. Ej, tu jest cave! Stary, czuję się jak w Minecrafcie.
Plan taki, że idę na tą górę. Ona w tym rybim oku wydaje się być mała, ale wcale taka nie jest. Stąd nagrywane, tam chodzone i śpiewane.
Ja przy niej stanę, jest mega mała przy mnie.
No, jest, autentycznie. Kolejna lokaja. Wbijam na dach starego budynku. Lokacja perfekto.
Siemano.
<laughs>
Kameruję, dawaj.
Jak się idzie na krawędź, są miękkie nogi jak cholera. Tutaj przyznam szczerze, że gacie trochę obsrane, ale co zrobisz? Warte widoku. Fajnie, że uda nam się to miejsce załatwić na ten teledysk, bo to jest piękny opening. To, to, to będzie naprawdę fajny opening. Dobrze wyszły sceny, naprawdę dobrze. Jestem zadowolony. Mam nadzieję, ogromną nadzieję, że on się będzie podobał.
I ona o tym nie wiedziała.
Hardkorowe wejście.
To jest dalej kontynuacja, no i potem musimy na trzypasmówkę jakąś wyjechać i nagrać te dalekie kadry, co nie?
Tylko ta przy, to tylko ta przy Grunwaldzkim.
No.
Tylko że jest spory ruch, nie?
No dobra, no to...
No. To co pozwolenie dostaliśmy od miasta, nie?
Tak, tak, no, no, no.
Tak, że, e, że możemy bagażnik otworzyć i operator będzie wystawiał połowę ciała z bagażnika.
Czy to jest fake operator, bo mamy syntetyczną lalkę na podobieństwo Bartka,
Tak, fake body.
W sensie, to jest ten manekin z, z, z Thundera.
zmechanizowaną w pełni i po prostu stoi tu.
Kamera.
Myślicie, że to jest Bartek czy manekin?
To jest manekin. E, ogólnie ładujemy baterię w sklepie. Chodźmy zobaczyć, jaki jest status. Sklep spożywczy nam udostępnił prąd za dziesięć złotych. Dzień dobry, szefie. Sprawdzamy baterię. No dwadzieścia procent jest jeszcze. Potrzebujemy z czterdzieści na te dwie sceny, jak nie pięćdziesiąt. To jeszcze z dwadzieścia minut czekania. Ej, stary, ty nie słuchałeś jeszcze tej nuty przecież.
Nie. Coś innego niż e, youtuberskie rapsy, co nie?
No zupełnie, nie? Klimat jest inny po prostu.
Inne, inne niż... Ale całego nie puścił, nie słyszałem.
<laughs> Wy też jeszcze nie. Jeszcze się musicie naczekać.
Tylko fragment, tylko fragment.
Kawałek się jeszcze masteruje i coś, na czym pracuję na dzień dzisiejszy, jest jeszcze niedokończone. I właśnie w tym momencie dostałem kolejną wersję mas mas masteringu. Jestem ciekaw, jak brzmi. Ale jak się odsłuchuje nutę, to się odsłuchuję ją z telefonu, na słuchawkach i z jakimiś głośnikami dużymi. Jak to wszystko brzmi, nie? A tylko jeden ruch.
Wiecie co jest? Normalny klip. <laughs> Youtubera wizyta u dentysty musiała być. Nic nie czuję, nie? Mówię do dentystki, ty, ja jestem <laughs> ładuj to. I tak mi ładowała, że nie wiem, co się dzieje z tą wargą w ogóle. Wystrzeliło w jakiś chopie inny wymiar.
Ty co chcę, to móc, mam tysiąc szans. To jest zajebiste, to jest zajebiste.
No.
Jestem ciekaw, czy ludzie, którzy siedzą sobie na ławeczkach wzdłuż tej drogi, a my dziesiąty raz przyjeżdżając jadrąc z ryja, czy, czy miałem jakiegoś mindfucka? Ja, ja bym miał chyba.
Idziemy się ustawić na kolejną lokalizację.
Coś tam wyszło.
Niczego w życiu nie jestem tak pewny jak tego. Nie no, ale powiem ci, że stresuwa była straszna od wczoraj.
No, ja.
Żeby to dopiąć, że wszystkie fuck-upy, które mieliśmy, postprodukcja na pewno uratuje.
Ale...
I cofnij się teraz i po prostu przejedź na pełnej p***ce w prawo.
Nie, na wszelki wypadek coś mamy. Nie słyszałeś nic, co ja... <laughs> Co czemu dajesz? No jest szyba jest spuszczona.
Puszcza znieczulenie?
Znieczulenie puszcza. Ale ma krzywą twarz.
Sam masz krzywą twarz, przestań obrażać pracowników, to jest mobbing.
Z dziewiętnastej też nie pracujesz. O, to nie ja! Samo się zamknęło.
Samo. Ale pas to masz profesjonalny.
Sportowy, chłopie, za duże przeciążenia.
Ale dla sprostowania, ja szanuję policję bardzo. Ostatnio nagrywałem na rezigiusz reakcję filmik o policji. Proszę sobie zobaczyć reZi o policji. I tam wypowiedziałem się na temat policji. Na temat swoich przeżyć z policją. reZi o policji, tak sobie wpiszcie w YouTube'a.
Kochamy policję w skrócie.
Nie, ja, ja szanuję policjantów. Ja należę do Związku Policjantów. International Police Association, bro. Chcesz mandacik? Za bycie zbyt słodkim?
Jesteśmy przygotowani, wyglądamy profesjonalnie dzięki temu.
To jest jak w łodzi motorowej, kurde.
Czy to Bartek? Najlepszy system.
Jak będzie przerywana i będzie pusto. Dawaj, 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 dawaj.
Kamizelka jest, szelki są i nagranie mamy. Ale to sobie zaraz zobaczymy.
Jakby ktoś się pytał, czy mam na to zezwolenie? Tak, mamy. Ohoho, dobrze to siedzi. Ja muszę sobie blachy zmienić na, na S, S jeden rezi.
No A, bo te ostatnie tejki robiłem. A żeby już każdy wiedział, kto jedzie.
<laughs>
No bo teraz jest incognito w tym żółtym Mustangu. Jest Ninja, Sasuke.
To jest śmieszne. No, to było fajne.
Jest klasa. Dobra, lecimy na tą, tą, dalej.
Mamy to. Jeszcze dużo scen przed nami, spokojnie. Święcie dużo. Ogólnie też zresztą kawałek ten będzie dostępny na Spotify'u, Tidalu, e, Empik Music i, i chyba jeszcze kilku innych źródłach, więc jeśli chcielibyście uszanować moją, naszą pracę całego zespołu, to dodawajcie kawałek, odsłuchujcie, dodawajcie do playlist, serduszkujcie i, i będę turbo wdzięczny. No jest to coś, co mocno przeżywam, jeśli chodzi o, o moją działalność na YouTubie, bo robiąc trzynaście lat YouTube'a, kiedyś śpiewając i teraz wchodząc w muzykę, to jeszcze przed YouTube'em śpiewałem. Jaram się. Dzięki wam, że jesteście. To naprawdę ważna rzecz. Czyli pierwszą sceną jadę od boku prawego waszego.
Jedzie w to, nie? Nie, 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 czekaj, to muszę przekminić, że tego nie spier... A równa się M C kwadrat plus C B X J T. Ta. Nie mam pojęcia.
Te sceny mamy, jedziemy na ostatni shoot na dzień dzisiejszy, ale jeszcze jest dzień jutrzejszy, a jutro będzie turbo sztos. Jutro będzie najgrubszy refren, końcówka nuty, turbo energia, jeszcze więcej osób, jeszcze więcej w ogóle sprzętu motoryzacyjnego i sportowego.
Sparingowego.
Ale Bartuś jesteś piękny teraz w kadrze. W tym neonach czerwonych, wiesz?
Tak?
Jest zmęczony pan operator?
Zmęczony pan operator.
Cześć, siemanko.
No wiesz, my w życiu robimy proste rzeczy. Stąd ta fura, dzięki, że pytasz.
No już zmęczony nie łapię, stary, będę ze siódmej na nogach. Jest dwudziesta pierwsza. Cały dzień nagrywania. Grubo. Wiecie, że to auto święciła moja babcia? Kumasz? Plus dwadzieścia koła do wartości. Babcia wzięła święconą wodę od księdza i powiedziała: jeszcze to auto, jedź ostrożnie. Czasem mam dość tych kolorowych snów.
Kurwa, jaki burdel na kółkach. Strasznie zakurzyłeś.
Strasznie zakurzyłem?
No.
A nie poleciało wam w karoserię kamyczki jakieś?
Aż w... Na bank poleciało. W zęby aż poleciało.
Przepraszam.
I leć.
Poważna fucha. Krótka falówkowy to ja.
Jest gitara.
Te lampy możecie z Mustanga brać, ja sobie to jeszcze dokończę z Bartkiem. Oj, moi mili, jestem naprawdę ciekaw waszej opinii i reakcji na to. Bardzo.
Znik. Jest.
Jest Remek? Nie ma Remka. Jest komentarz od was?
To mamy.
Nie ma komentarza od was. Więc musi być. Kończymy na dziś. Widzimy się jutro na ciągu dalszym planu filmowego, a jutro będzie turbo sztos day, motherfucker!
Panie reżyserze, jak dzisiaj?
Mamy drugi dzień, dojechaliśmy na miejscówkę. Dzisiaj trochę później. Motorki zapierdzielają. Fajnie.
Truskaweczkę, widzowie?
Jak tam buzia dzisiaj?
Pa. Fresh, hopie.
Kurzą tutaj. Kurzą póki co, mamy czasu, a czasu jeszcze przed zachodem słońca. A tak naprawdę to nie, trzeba już to przygotowywać.
Ładnie tam to wygląda, jak się podejdzie i zobaczy.
No taka kropunia.
Teraz tylko kropunia na tym szerokim.
Taka o.
Tam robimy scenę, e, gdy już zrobi się ciemniej. Że dojechałem do lasu, do innej, do innej czasoprzestrzeni alternatywnej.
Ta scena, nie, nie ukrywając, jest y,
Zmęczony po podróży, nie?
The Weeknd?
inspirowana tym The Weeknd. Widziałeś y, ten The Hills, to co auto za nim wybucha na tej ulicy.
To wiem co. No wiem co, wiem co. Jak wybuchło za nim auto i on sobie idzie powolutku.
Tak, no, no to mniej więcej tak.
No a tam też slow-mo zrobiło ogromną robotę, nie?
No, znaczy
Tam nie było slow-mo chyba.
Tam nie było slow-mo?
było, ale
No way.
Właśnie, my stary się...
bardzo, bardzo malutkie, no.
A my patrzyliśmy na tych ludzi z tyłu.
Jezu, jak gryzą komary!
Co?
Nie pogryzie mnie nic. <laughs> To Tomek nie ugryzie. Dzisiaj będzie jazdunia z motocyklistami, będzie ich pięciu łącznie, jeśli się nie mylę. I będą y, zapier... dookoła mnie z fajnymi światłami. I to jest efekt, który chcemy dzisiaj uzyskać. I on będzie zamykał piosenkę ogólnie, między innymi. Wydaje się to być naprawdę dobrze wyglądające. Zobaczymy, jak będzie w serii w rzeczywistości wyglądało. Skąd ty to wziąłeś?
W krzaku stało. Mam esse.
Nie wiedziałem, że jesteś taki wyluzowany.
Już więcej rzeczy się nie może świecić w tym aucie.
Taki oczopląs, nie?
Czy to jest kolejny odcinek Choinka Mustang?
To <laughs> chyba tak. To ja już ściągam kurtawę i ready for the shoot.
Wiesz, czuj się, że zostawiasz Mustanga w lesie, idziesz sobie przed siebie, co nie?
I idę taki jakby... Coś takiego, że tak idę sobie po prostu...
No, no.
I dokładnie takie tempo trzymasz, nie?
No. Taki sneak peek też zresztą, artyści, twórcy e, muzyczni, którzy nagrywają swoje kawałki w studio, mają swoje not-, nuty już dość e, po nagraniu w studio. I teraz, gdy jesteśmy na teledysku i słyszymy tę nutę pięćsetny raz, naprawdę mam jej dość. Komarów też. Ej, dzięki temu, że mogłem się tak macać po ryju i po wszystkim, to mnie komary nie żarły.
Której?
Normalnie siadały na mnie w trakcie sceny. Czułem, że mnie up***a w szyję komar, ja wiesz, mm, i lecę chyba z jakimś tym chwytem, nie? Ale na przykład czuję, że mi coś przy twarzy lata i próbuje mi siąść, a ja nagle tak mm, <laughs> i się tych komarów pozbyłem tymi ruchami, stary, nie? Autentyk. Ostatnie sceny, powoli. Takie myślę, że najciekawsze i najgrubsze. Fajne światła będą, chłopaki będą jeździć, czekam jeszcze na dwóch gagatków, co się spóźniają. Na moto i jazdunia. Refren, y, stoję na środku ósemki.
Tak, patrzysz się w kamerę i śpiewasz.
Okej.
No.
Oni dookoła ciebie jeżdżą.
A kamera stoi tutaj, tak?
Tak, tak. Że oni będą, wiesz, na pierwszym i trzecim planie tak naprawdę.
Aha, dobra.
No i potem ty sobie lecisz ten refren, śpiewasz, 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 jak on się kończy, no to ty tracisz kontakt wzrokowy z kamerą, odwracasz się i powoli gdzieś tam sobie w tamtą stronę idziesz.
Dobra.
No i też tutaj będą wtedy kończyć i uciekać, co nie, tak naprawdę.
Dobra. Przygotowania do ostatnich scen. Jak ja kocham ten klimat. Nie byłbym sobą, gdyby enduro i crossów nie byłoby w tym teledysku. Ale ja na to nie wpadłem. Nie połączyłem kropek, ale bardzo mi się podoba. Jak za to nie będzie łapki w dół, to się po prostu pozłoszczę, no. W górę. A w górę, kurwa, powiedziałem w dół. Ej, jeśli za to nie będzie łapki w górę, to będę zły, naprawdę. Oby się wam to spodobało. To, co tutaj tworzymy. Czy to koniec zdjęć?
Tak.
Mamy to! Kurwa, wreszcie! czterdzieści osiem godzin pracy, koniec! Panie i panowie, to wszystko w tym filmie. piętnastego września, godzina czternasta zero zero. Koniecznie słuchajcie, napiszcie komentarz, czy wam się podobało. Pozdro, dzięki!